Cześć kochani, czas pożegnać zimę wiosennymi produktami i dzisiaj zabieram Was do TEDi, aby sprawdzić nowy poświąteczny asortyment. Od samego wejścia witają nas wielkanocne ozdoby. Są już zajączki, króliczki i jajeczka. Zobaczcie sami. Na początku kolorystyka dość nietypowa, ponieważ mamy tutaj całkiem sporo czerni. Ale spokojnie, coś weselszego także się dzisiaj pojawi. A jak ceny? Taka urocza parka królików kosztuje 90 zł. Te ciemne figurki są za 23 zł, a te większe za 45 zł. Największe króliki na samej górze kosztują 90 zł. Oczywiście w dalszym ciągu są dostępne rozmaite pudełka, które można wykorzystać do przechowywania czy to na prezenty, jak widać są tutaj w stałej ofercie. Spójrzcie sami, ile tego tutaj jest. Przykładowe ceny to 8 zł za mniejsze, ale nie najmniejsze. Większe to wydatek 14 zł, a takie naprawdę spore kosztują 27 zł i są to ceny powtarzalne niezależnie od wzoru. Wracam do ozdób, które dominują pierwsze alejki. Taka wielkanocna drabinka kosztuje 37 zł. Myślę, że mogła mieć z pół metra wysokości. Obok wiszące drewniane króliczki, te kosztują 9 zł i 50 groszy. Jeśli lubicie minimalizm, to są również skromniejsze ozdoby, jak na przykład taki drewniany królik, również kosztuje 9 zł 50 groszy. Na komodę można postawić taką podłużną ozdobę. Trochę szkoda, że nie ma polskich nazw, ale jak to mówią, nie można mieć wszystkiego. Niżej są takie białe, urocze koszyczki, które można pięknie samemu udekorować. Obok kilka ozdób nieco bardziej świecących, a na dole są takie minimalistyczne lampiony z uszami, kosztują 14 zł. O, a tutaj gotowe jajka ozdobne, jeśli nie chcecie lub nie macie czasu robić własnych, taki zestaw kosztuje 9 zł 50 groszy. A tutaj to już klasyka, którą pamiętam z dzieciństwa. Z wiszących ozdób wpadły mi w oko te ceramiczne króliczki. Kosztują 5 zł. Tych stojących, jak widzicie, jest naprawdę sporo. Matowe, błyszczące, jakie tylko Wam pasują. W paczkach obok kolejne zestawy jajeczek do dekorowania. Są dostępne w różnych kolorach, również w miksach, mają zawieszki. Więc jeśli dotrwają do tego czasu Wasze choinki, to spokojnie możecie zamienić bombki na jajeczka. Kosztują 9 zł 50 groszy. Takie słomiane króliki to wydatek rzędu 45 zł. Występują w kilku wzorach, więc można stworzyć w domu całą rodzinkę. Są również gotowe całe koszyki. Kosztują 70 zł. W tej samej cenie króliki na dole. Wiszące girlandy kosztują 32 zł i występują w kilku kolorach. Są całkiem długie, podejrzewam, że mają około 50 cm. W tym samym klimacie są wianki. Te kosztują 45 zł.
Sporo tu także sztucznych gałązek do stroików. Te z jajkami kosztują na przykład 19 zł. Rok temu widziałam sporo filcowych ozdób, również i tym razem takie się pojawiają. Taki króliczek kosztuje 14 zł i również występuje w kilku wariantach. Takie zawieszki dekoracyjne wycenione są na 9,50 zł. Pasowałyby do tego lampionu z uszami. Kolorowe pudełka w różnych rozmiarach i wzorach lub te bardziej klasyczne na dole, kolorowe lub naturalne kosztują 9,50 zł. Wypełnienia do koszyczków zaczynają się od 5 zł. I jeszcze takie koszyczki z miękkim wykończeniem kosztują 9,50 zł. Torebek prezentowych w podobnym klimacie nie zabrakło, ale wróćmy do bardziej wnętrzarskiego asortymentu. Kolejne króliczki i ponownie ta sama cena, niecałe 10 zł. Te na dole są świetne nasadzonki cebulkowe, kosztują więcej, 70 zł, ale naprawdę po zasadzeniu może wyglądać bardzo efektownie. Ten koszyczek kosztuje 19 zł, ma w środku wypełnienie, ale malowanie na biało jest mało estetyczne. Są również znacznie większe, na samym dole. Kolejne jajeczka, tym razem z tworzywa. Taka siateczka kosztuje 14 zł. O, a tu jaka fajna forma podania, jak prawdziwe jajka. Taki zestaw 30 jaj kosztuje 23 zł. Są również mocniejsze kolory. 37 zł kosztuje taki uroczy wianek. Przyznam, że wygląda bardzo naturalnie. Osobiście lubię taki styl, a obok króliczki w dwupaku po 32 zł zauważyłam, że część asortymentu bożonarodzeniowego nie zniknęła, a trafiła na wyprzedaż, więc jeśli lubicie kupować taniej z wyprzedzeniem, to powinniście tutaj szybko zajrzeć. Te naturalnie wyglądające choinki, którymi się wcześniej zachwycałam, kosztują teraz 8 zł. Powoli kończy nam się wielkanocny asortyment i idziemy zobaczyć, co nowego do wnętrz. Na rogu trafiłam na takie dziecięce pufy. Kosztowały niecałe 100 zł. Niżej są również takie neutralne, ale malutkie. Te są już po 37 zł. Puchate dywaniki a la futerko kosztują 23 zł. Jest też kilka dywaników, ale raczej nic nowego, czego nie można było wcześniej spotkać. W TEDi na uwagę zasługują kubki termiczne. Jest tu całkiem spora kolekcja do wyboru i mam tu na myśli różnorodność wielkości, kształtu, jak i kolorów. Na przykład dzbanek kosztuje 23 zł. Trzyma ciepło do 8 godzin, a zimno do 12 godzin. Idę na szkło. Zobaczę, co w talerzach, miseczkach itp. Takie nakrapiane, niewielkie miski kosztują 14 zł.
Można stworzyć mini zestaw do serwowania. Według mnie najbardziej pasuje sushi. Ale i również w tym wzorze są stojaki na jajka. 14 zł za dwie sztuki. Dwupak kubków jest za 19 zł. Występują również w beżowym i białym kolorze. Talerze, na przykład te o wzorze marmuru, kosztują 5 zł za sztukę. Do kolekcji są jeszcze głębokie. Na dole są zestawy. Beżowe talerze z lekkim rantem są tutaj po 37 zł za 4 sztuki, czyli niecałe 10 zł za sztukę. Są również głębokie, jak i większe talerze obiadowe z tej serii. Mają bardzo delikatny, nakrapiany wzór, zobaczcie z bliska. Te już są na sztuki i kosztują 14 zł. Mają prawie 27 cm średnicy. Te najgłębsze są za 55 zł za 4 sztuki, ale te już są naprawdę bardzo pojemne. Po drugiej stronie są kieliszki. Abyście nie zapomnieli, co pijecie, to takie kieliszki z napisami drinków są za 17 zł, co wydaje się dość sporą ceną. O, jeszcze skryły się takie talerze, są wycenione na 8 zł. Jest sporo takiej podstawowej białej porcelany, ale w tym wypadku już nie będę zaglądać pod każdy talerzyk. W każdym razie, jeśli szukacie czegoś prostego, to już wiecie, że tu będzie. Teraz kubki. Ten na przykład pasuje wzorem do jednych z talerzy, kosztuje 12 zł. Zrobię Wam szeroki kadr całego standu z kubkami, możecie sobie przejrzeć na spokojnie. Większość kosztuje w podobnej cenie do pierwszego. Obok spojrzę jeszcze na szklaneczki, te pierwsze są z grubego szkła. W sam raz na upalne dni do lemoniady. Kosztują 5 zł za sztukę. A te obok, zwróćcie uwagę, że mają dwa wzory, kosztują również 5 zł i są z nieco cieńszego, z bardziej przeźroczystego szkła. Obok są akcesoria kuchenne, skupię się na tych ładniejszych, te kosztują 12 zł, a drewniane łopatki niecałe 10 zł. Są jeszcze takie estetyczne kubki termiczne, niewielkich rozmiarów, te już trzymają krócej ciepło, kosztują 27 zł. Opuszczam dział kuchenny i idę do ostatniej alejki w poszukiwaniu nowości. Na rogu znalazłam lampiony przypominające te z Ikei. Te tutaj kosztują 45 zł i są większe od tych wspomnianych. Niżej są estetyczne osłonki na doniczki, na nóżkach kosztują 42 zł. Lustra w dalszym ciągu są w ofercie, zauważyłam to wolnostojące z wbudowaną nogą, kosztuje 140 zł. Jeszcze artykuły drobne, czyli na przykład wazony. Te duże ryflowane tuby są po 45 zł, a obok trochę przecenionych świeczników kosztują naprzemiennie 8 i 12 zł. To najczęściej spotykane ceny.
Taki stojak na biżuterię z lusterkiem kosztuje 23 zł. Złota taca, gruba, ciężka, jest w dwóch rozmiarach. Koszt 55 zł za większą. Wykonana jest z aluminium. Ta mniejsza niestety nie miała cenówki na spodzie. Są jeszcze złote misy. Za 45 zł, one już nie są takie ciężkie. Domowa monstrancja? Proszę bardzo. 37 zł. Klasyczne zegary ścienne są tutaj po 35 zł. Występują w kilku kolorach. I tym rzutem na dekoracje, które mogliście zobaczyć w pozostałych filmach, kończę dzisiejszy przegląd. Dajcie znać, czy dla Was nie jest za wcześnie na dekoracje wielkanocne. Może przygotować niebawem zestawie z różnych sklepów z takim asortymentem. Napiszcie swoje zdanie w komentarzu i widzimy się już niebawem. Trzymajcie się gorąco, papa!